Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Agni Ajurweda. Ja mam na imię Maria.
Cześć, Michał.
Prowadzimy firmę Agni Ajurweda od 2013 roku. W ramach tej firmy prowadzimy również szkołę ajurwedy, która kształci konsultantki ajurwedyjskie zgodnie z międzynarodowymi standardami. W ramach tej szkoły mamy taki ciekawy temat jak układanie diet, bo dzisiejszy odcinek będzie o odżywianiu, więc pozwólcie, że się z taką anegdotą z Wami podzielę. Dziewczyny mają układać diety balansujące watę, pitę i kafę i zadanie polega: ułóż taką dietę dla klienta, który je na mieście cały dzień, nic ze sobą nie wziął w termosie, niczego sobie nie zapakował w pojemniczek, idzie na miasto i chce zjeść śniadanie, obiad i kolację. Czyli mówimy o ajurwedzie i kuchni polskiej, o tym, co jest dostępne w Polsce, w miasteczku małym, w którym na bank jest bar mleczny. Może będzie włoska restauracja, może będzie tajska, może będzie jakieś nowoczesne jedzenie, ale w większości miast jest jakaś forma jadłodajni czy baru mlecznego oferująca typowe polskie dania. I to jest bardzo ciekawe ćwiczenie, bo ono pokazuje, czy my potrafimy przełożyć zasady jedzenia ajurwedyjskiego na taki jadłospis, w którym wybieramy pomiędzy żurkiem, pomidorową, ogórkową, a chłodnikiem. <laughs> A na drugie danie poruszamy się w sferze pomiędzy leniwymi, schabowym, nie wiem, zrazami, a pierogami. I o tym dzisiaj będziemy mówić, czyli o tym, jak zastosować zasady ajurwedyjskie do kuchni polskiej, kiedy ty chcesz jeść po polsku, uwielbiasz jeść po polsku, wcale ci nie ciągnie do tych wszystkich fasolek, kuminów, cynamonów i nie wiem, egzotycznych przypraw, egzotycznych składników, albo ciebie, albo twoich krewnych, bliskich, bo często bywa tak, że kobieta, ambasadorka ajurwedy w rodzinie uwielbia fasolki, ryż basmati i nerkowce, ale on chce kotleta, a dzieci chcą pierogi. Jak pogodzić te interesy, serwując polskie dania, ale w duchu ajurwedy? Będzie mówił szef naszej kuchni domowej, czyli Michał. <laughs>
Kiedyś z Marcinem robiliśmy wykład i mieliśmy zrobić warsztaty kulinarne, mieliśmy taki fajny cykl, zrobić ajurweda w polskiej kuchni. No i współpracowaliśmy z jedną osobą, która była pochodzenia indyjskiego i powiedziała nam absolutnie nie, ajurweda to jest tylko kuchnia indyjska. Ale ta osoba nie do końca znała się na ajurwedzie, pochodziła z Indii, urodziła się w Indiach, mieszka od wielu lat w Polsce, nie zna się na ajurwedzie, no ale niestety ci ludzie, którzy mieszkają w Indiach, często też myślą, że jak są z Indii, to już się znają na ajurwedzie. No i powiedziała, że kuchnia ajurwedyjska to jest tylko kuchnia indyjska. Niestety tak nie jest, znaczy niestety nie jest tak, ponieważ ajurweda mówi o zrozumieniu jakości danego produktu. To nie chodzi o ryż basmati, tylko co ten ryż basmati w sobie ma, że on albo nam coś podnosi, albo coś nam zaburza. Tak samo jak kasza gryczana.
I to jest nieważne, czy to jem kaszę gryczaną, czy ryż basmati. Ważne jest, jaki on aspekt nosi. Bo jeżeli ryż basmati jest lekko ochładzający, to osoba, która jest wiecznie wyziębiona, to nie do końca jej będzie służył. A jeżeli mamy kaszę gryczaną, która jest rozgrzewająca, to dla takiej osoby wychudzonej będzie sam raz. I to jest nieważne, czy ona pochodzi z Polski, czy z Indii. Chodzi o jej właściwości. Tak samo mango. Mango jest bardziej rozgrzewające, więc nie damy go osobie, która jest już rozgrzana. Więc jak zrozumiemy to, w jaki sposób to jedzenie, jakie ma wartości, to wtedy możemy przełożyć to na nasze podwórko i to wtedy może być kuchnia polska, włoska, wszystko jedno. I jesteśmy w kuchni polskiej i powiedzmy, ja wchodzę teraz do baru mlecznego i chciałbym zjeść. Mam ochotę na pierogi. Jeżeli jestem, dajmy na to pitą, jest środek lata, więc mi jest gorąco, to ja wybiorę bardziej pierogi jakieś owocowe, z jakimś kefirem, z jakąś śmietaną, jakiś szpinak lekki, jakąś może kaszę jęczmienną niż kaszę gryczaną, bo jest bardziej ochładzająca.
Może jakiś szpinaczek.
Będę unikał smażonych rzeczy, ostrych rzeczy, rzeczy z dużą ilością czarnego pieprzu. Natomiast jeżeli ja jestem taką typową watą, że mi zawsze zimno, to trawienie mam słabe i potrzebuję dużo energii, ja wybiorę jedzenie, w którym jest dużo pieprzu, w którym jest sporo tłuszczu, ale może to nie do końca jest smażone, ciężkie jedzenie, ale z dodatkiem tłuszczu, czyli na przykład pierogi polane masłem z dużą ilością czarnego pieprzu i może to być na przykład pierogi ruskie, ponieważ zawierają ziemniaki, które dają dużo energii, a wata potrzebuje tej energii, mają w sobie białko, bo zawiera biały ser, dają ten ogień do rozpalenia, żebyśmy mogli to strawić, czyli czarny pieprz, i dają nam coś, co wata potrzebuje do takiej uziemienia i stabilności, czyli tłuszcz. Więc mamy danie, które jest polskie, ale ma to zrozumienie ajurwedyjskie. A jeżeli mamy, dajmy na to kafę, no to kafa na pewno nie pójdzie po kotleta schabowego, smażonego z dużą ilością ziemniaków, tylko bardziej pójdzie po,
Nie to, żeby nie chciała.
to żeby nie chciała, <laughs> tak, może pójdzie po zasmażoną jakąś kapustkę, może sobie wziąć do tego duszoną rybę albo jakiegoś duszony kawałek mięsa, jeżeli je mięso, mniej ziemniaków, więcej warzyw, więcej kiszonek, na przykład surówkę z kiszonej kapusty, czy sałatkę z kiszonej kapusty, nie wiem jak to się...
Surówka. Mhm.
Tak, surówkę. Jeżeli to będzie lato, to może wziąć mizerię ze śmietaną, natomiast jeżeli to będzie zima, to dla takiej kafy taka śmietana nie będzie ok, to wtedy ta właśnie surówka z kiszonej kapusty będzie dla niej dużo lepsza. Jeżeli zrozumiemy, jaką jestem doszą i jakie jedzenie ma właściwości, kuchnia polska jest bardzo prosta w zastosowaniu w ajurwedzie, ponieważ jak popatrzymy na kuchnię polską, mamy Sezonowość. Raczej nie jemy w środku zimy, jak mamy na zewnątrz minus 25 w chłodniku. Bardziej idziemy po bigos, gotowany 3 dni, taki rozgrzewający krupnik, rosół.
Krupnik,
Jeżeli mamy środek lata, no to nie idziemy po pieczoną gęś tradycyjną polską, tylko idziemy po chłodnik, po właśnie pierogi z jagodami,
fasolkę szparagową, kalafiory.
fasolka szparagowa, kalafior, młode ziemniaczki z kwaśnym mlekiem i z koperkiem. To jest bardziej zrozumienie ajurwedyjskie, bo koperek jest fajną przyprawą, która nam ułatwia, pomaga w trawieniu. I jest ta fermentacja płynąca właśnie z kwaśnego mleka, czy tam kefiru, która pobudza te bakterie trawiące. Mamy lekkie, fajne, młode ziemniaki ugotowane i mamy fajnego kalafiora, który to wszystko nam pomoże przepchać i mamy fajny błonnik i białko w postaci fasolki szparagowej. Więc mamy to super zrozumienie w tradycyjnej kuchni polskiej, ale też musimy zrozumieć, jak działa nasze ciało i jak działa przyroda wokół nas. Bo ja się często spotykałem, że Polacy uwielbiają jeść grillowaną karkówkę i bigos gotowany w środku lata. A potem się dziwią, że mają nadciśnienie, jest im gorąco i się męczą w ciągu dnia i są poirytowani.
Są poirytowani.
Jeżeli nie masz tego zrozumienia, to jesz niesezonowo. Jeżeli masz to zrozumienie, to zaczynasz sezonowo jeść. Moja mama często przygotowuje pierogi z jagodami zimą, a latem wymyśla właśnie bigos. Powinna to zamienić. Tylko że moja mama nie rozumie ajurwedy, a bardziej kieruje się tym, na co ma ochotę. I często przez to mylne zrozumienie tego, że ja nie powinienem się kierować nie zawsze tym, na co mam ochotę, tylko tym, co mi służy, a o drugiej kolejności tym, na co mam ochotę, bo to też jest ważne.
Tak. W obronie tych, którzy mają na coś ochotę.
Tak, bo ja też mam czasami ochotę na rzeczy, które nie są dla mnie właściwe, ale jest to zrozumienie, że jeżeli ja mam ochotę na przykład wypić kawę, która mi nie służy, to ja po tej kawie po pierwsze zużyję tą energię na coś innego, nie wypiję tej kawy o 17, bo później nie mogę iść spać, bo moja vata się podnosi, więc ja kawę, jeżeli mam ochotę już na tą kawę, to ją wypiję wcześniej, na przykład o 10, do tego zaplanuję sobie fajny czas na pracę, do tego dorzucę kilka przypraw i ta kawa już nie jest aż tak szkodliwa.
Okay.
Czy ja unikam kawy? Nie, mam na nie ochotę? Tak, ale z większym zrozumieniem, jak ona na mnie działa. I tak samo jest z karkówką, z schabowym, z bigosem czy chłodnikiem. Jeżeli jest środek zimy i mi jest zimno, to unikam chłodnika.
Można by ułożyć cały jadłospis ajurwedyjski, czyli oparty na zasadach ajurwedy dla osoby, która uwielbia jeść Lokalnie, sezonowo, po polsku i tradycyjnie. Nie ma potrzeby sięgania po rzeczy, po które nie chcesz sięgać. Jest raczej potrzeba wracania do tych tradycji i tych składników, które są w naszej kuchni regionalnej i lokalnej, bo zobaczcie, ile jest pięknych, wspaniale działających przypraw, także korzennych. Polska przecież jest od lat, czy była na szlaku właśnie transportu przypraw korzennych, więc w staropolskiej kuchni był i imbir, i cynamon. Przecież cynamon nie rośnie w Polsce, a trudno sobie wyobrazić szarlotkę bez cynamonu, a jak popatrzymy na mądrość ajurwedy, to zobaczymy, że to wszystko, co jabłko może w nas wyprowadzać z równowagi, to będzie doprowadzać do równowagi cynamon. To jest duet doskonały i mamy to w naszej kuchni, w kuchni polskiej, właśnie dzięki temu przenikaniu się wpływów właśnie z kultury azjatyckiej, z kultury, gdzie korzenie są na porządku dziennym. Ale jak popatrzymy na rzeczy, które można w lesie zebrać, to jałowiec, macierzanka, której mamy mnóstwo wokół swojego domu, lubczyk, koperek, pietruszka, dwa bardzo różne zioła. Koperek mamy ochotę na niego latem, bo on nas wychładza. Pietruszka nas rozgrzewa, pietruszka sprawia, że krew staje się gorętsza i energiczniej w nas krąży. To jest takie warzywo, które się kojarzy albo z zimą, czy bardziej z jesienią, z wiosną, ale z czymś takim, co ma więcej temperamentu niż taki właśnie chłodzący, łagodzący, też dodający rześkości koperek. I pewnie na pierwszy rzut oka to się wydaje takie trochę, no ale skąd wiedzieć, co jak działa? Na początek po prostu idziesz trochę na zasadzie, trochę na wyczucie, a trochę na pamięć. Kodujesz sobie, że okej, rozgrzewające, długo gotowane, długo pieczone to raczej na zimne miesiące, a to co krótko gotowane, krótko poddawane obróbce termicznej albo wręcz zupełnie nie, typu sałatki, typu chłodniki na ciepłe miesiące. W miarę jak rozwija się twoje takie lepsze odczuwanie ciała, to jesteś w stanie samodzielnie obserwować, jak reaguje twoje ciało na zjedzenie konkretnych produktów. To już nie jest jakaś abstrakcja, tylko to są twoje doznania. Zjesz rosół, rozbierasz się, mówisz, ale mi ciepło. Wypijasz czarną herbatę, jest gorąca, przyjemnie, ale za chwilkę zauważysz, że ona nie jest rozgrzewająca, ona jest chłodząca, ona jest wychładzająca, więc to nie będzie wybór w środku zimy, chyba że dodasz do niego, nie wiem, do niej rozmarynu, troszkę jakiegoś soku z malin, czy nie wiem, kawałeczek goździka.
Soku z malin.
Mam wrażenie, że polska gastronomia bardzo kreatywnie sprzedaje <laughs> herbaty zimowe, podnosząc ich cenę coraz bliżej trójki z przodu i dodając już wszystko, co się tam da dodać, co przy okazji sprawia, że herbata przestaje wychładzać, tylko rozgrzewa. Więc z czasem z odczuwania swojego ciała płynie głębsze zrozumienie tego, jak działają konkretne potrawy i konkretne takie nawyki żywieniowe. A jeśli chcesz się uczyć tego bardziej, to pewnie można nurkować w właściwości marchewki, można nurkować w właściwości sałaty i kapusty i wtedy zgłębiać ajurwedę już na takim poziomie, powiedziałabym, profesjonalnym, żeby doskonale wiedzieć, jakie elementy obecne są w każdym składniku twojego jedzenia i dlaczego ta potrawa będzie ciebie rozgrzewać, a ta będzie ciebie wychładzać, ta będzie ciebie budować, czyli na przykład twoją wagę, masę mięśniową, a ta będzie cię redukować, oczyszczać, czy właśnie odchudzać. Fascynujący temat.
Tak, temat jest fascynujący i nie można się go bać. Trzeba się na niego otworzyć, ponieważ, tak jak powiedziałem, kuchnia polska jest prosta, jest zrozumiała dla nas, jako Polaków, a to, jak chcemy ją połączyć z ajurwedą, to tylko, tak jak Marcia powiedziała, zrozumieć. Zimą dłużej wszystko gotowane, wszystko pieczone. Latem lekka obróbka, dużo surowości. Prosta zasada. Zimno na zewnątrz, długo ciepło w garku. Ciepło na zewnątrz, krótko ciepło w garku. Prosta zasada i głębiej zgłębiamy, tym ta wiedza się poszerza. Jeżeli jesteśmy taką, powiedzmy, rodziną, w którym są dzieci, jest mąż, jest żona, każdy jest inną doszą, jak to można balansować? Już na samym talerzu. Jeżeli ja mam słabe trawienie z taką watą i potrzebuję się rozgrzać, to do tego talerza dodam więcej pieprzu, więcej imbiru, więcej tłuszczu, więcej rzeczy rozgrzewających. Jeśli jestem taką pitą rozgrzaną, to na pewno nie pieprzę, nie przesalam i nie przesmażam rzeczy. Jeżeli jestem kafą, to nie daję dużej ilości smażonych, tłustych rzeczy, więcej lekkich, rozgrzewających, ostrych, pobudzających, ale takich lekkostrawnych i bardziej błonnikowych.
No. Tak jeszcze coś bym powiedziała o jogurcie jeszcze, ale tak się zastanawiam, czy jeszcze się zmieści w tym nagraniu, czy to jest taki w ogóle soczysty temat, że poświęcimy mu osobny odcinek, bo Polak lubi nabiał, <laughs> bo Polak nie może żyć bez jogurtu i białego sera, a tutaj ta zasada sezonowości jest bardzo mocno widoczna i ona też ma swoje zakorzenienie w warunkach, w jakich pewne rodzaje nabiału powstawały, czy mogły powstawać w erze sprzed lodówek. Więc może to zasługuje na osobny odcinek, co?
Tak, tak samo jak mięso i tak dalej.
Tak?
Tak.
Osobny.
Osobne. <laughs>
<laughs> Do usłyszenia.
Dziękujemy, cześć.